Pomyślałem, że dzisiaj zrobimy coś innego. Dzisiaj zrobimy coś, co jeszcze nie robiliśmy na kanale, a mianowicie będziemy dzisiaj oglądać razem trailer Monster Hunter Wilds. I następnie go sobie omówimy takimi, wiecie, kilkoma key pointsami. Nie robiliśmy jeszcze tego na kanale, także dajcie mi znać, co myślicie o takich rzeczach. E, Jak wam by się to podobało? O- oglądać może takie materiały częściej, jeśli będziecie chętni, jeśli spodoba wam się ten format. I co? Zobaczmy.
Oh, hey there.
Hi.
As soon as we find a good spot, we can get things set up and ready to go.
And then we can get started.
This is gonna be great!
You bet.
I hope we find them soon. Look! Incredible! I've never heard of a Ceratonoth herd this big before.
One of them's got big spikes on its back.
Now to lead it away from the pack. We'll make for the desert.
Right! The sandstorm! Now commencing the hunt by order of the Guild.
I've selected you as a lead hunter for this expedition.
Thank you, sir.
W ogóle możemy zacząć od tego. Gra najprawdopodobniej ten największy region. I też jestem ciekaw, w jaki sposób świat będzie przedstawiony, ponieważ tak jak było w poprzednich Monster Hunterach, każda strefa jednak to była inna mapa, do której musieliśmy się dostać z głównego hubu. Słyszałem jakieś plotki, że Monster Hunter Wilds ma mieć jeden ogromny świat, gdzie różne strefy będzie można po prostu przejść. Tak jak Monster Hunter World. Mieliście Rotten Vale, gdzie na górze i na dole były tak naprawdę dwie różne lokacje. To wyobraźcie sobie coś takiego, tylko na ogromną skalę, na całą mapę. No i oczywiście mamy pustynię, mamy statki. Jestem ciekaw, czy te statki będą faktycznie formą jakiejś szybkiej podróży, czy my będziemy mogli nimi sterować, czy może one będą na zasadzie właśnie cutscenek, że na przykład z głównego hubu będziemy się dostawać do różnych miejsc poprzez te statki. Nie wiem, zobaczymy. Jest i nasza postać, jest i nasz Palico. Co ciekawe, Palico w tej grze mówi. Po raz pierwszy Palico ma głos. I tak samo nasza postać ma głos. Nasza postać też rozmawia.
Hi.
To, to był Palico. <laughs> That motherfucking cat just spoke. Palico rozmawia. Kocham ją. Jest to Gemma. Gemma to kowal w służbie komisji badawczej. Spełni wszystkie twoje potrzeby w zakresie wytwarzania broni i zbroi. Czyli Gemma, Gemma jest naszym Smithy. I mam wrażenie, że będziemy ją oglądać i rozmawiać bardzo często. Nie tylko po to, żeby zdobyć zbroję i bronię.
Good spot. We can get
Ona, Alma, przewodniczka łowcy, za- zarządza prośbami o polowanie na potwory, uprawnieniami i zadaniami. Będzie ci towarzyszyć w misjach, zapewniając cenne wsparcie i wiedzę. To jest nasza handler. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak upierdliwa jak handler z World, ale ogólnie ja też nie miałem aż tak ogromnego problemu z handler z World. Jakby, no była, nie? I nie mogę o niej... Okej, nie? Trochę denerwowała, w porządku, nic, nic, nic nie szkodzi. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie, że będziemy mieli faktycznego protagonistę, który mówi. Mi to szczerze nie przeszkadza aż tak. Nie, nie jest to aż dla mnie wielki problem. Tak długo jak dialogi będą w porządku.
I hope we find them soon.
Tu jest jakiś flashback, gdzie jest i nasz łowca, i jest dzieciak, i z tyłu jest chyba nasza handler. Oczywiście to jest bardziej fabularne. Ciekawe, jak sobie poradzą z fabułą w tej części, no bo oczywiście fabuła nigdy nie była mega dobra w Monster Hunterze. Była i służyła, robiła swój cel. Okej. Ciekawe, co tym razem wykminią.
Nie mam pojęcia, o co mi może chodzić. Zakładam, to jest moja teoria. Ten dzieciak, Nata, tajemniczy młody chłopak, który towarzyszy ci w podróży. Moją teorią jest to, że flagship monster tej gry, to prawdopodobnie będzie tym wężosmokiem, którego widzimy w logo, zniszczył wioskę tego dzieciaka, czy dom tego dzieciaka i on został sam. Zgarnęliśmy go, albo w ogóle coś się stało z tą wioską. To jest, to jest, on jest z czymś powiązany. I, i według mnie to jest powiązane z tym flagship potworem tej gry. Bierzemy go pod jakby skrzydło gildii i razem z nim szukamy jego domu. I zakładam, że to, co zobaczyliśmy tutaj, w tym momencie w trailerze, to jest albo ten potwór, albo ruiny czegoś, czego szukamy. To jest moja teoria. Patrzcie, jakie są słodkie. Jakie tycie, tycie. Dog. Mamy jakąś oazę z nowym potworem. Do nowego potwora jeszcze wrócimy, porozmawiamy o nim później, bo też jest w trailerze, ale fajnie, fajnie, że nie będą same wiwerny, <laughs> jak w poprzednim World... Nie, mówię tylko o World Iceborne, bo w Rise naprawdę niewiele grałem. Nie byłem w stanie się do niego zabrać. Więc jeśli ja będę robił jakiekolwiek porównania, to one po prostu wracają do Monster Hunter World, do Monster Hunter Iceborne. Ale mamy psa, mamy psa w tej... Znaczy, no jest pies. Nasza handler będzie nam towarzyszyć podczas misji. Był taki motyw w Monster Hunter Rise, gdzie N P C towarzyszyli nam podczas zadań. Tutaj to jest nasza handler. Jestem ciekaw, czy będzie nam towarzyszyć zawsze, czy tylko na misjach fabularnych, ale fajnie, zawsze to oferuje jakiś dialog, sprawia, że gameplay podczas szukania potwora nie będzie aż tak nudny.
Incredible. I've never heard of a Ceratonoth herd this big before.
No właśnie. I nasze psy. Sacred. Sacred to wierzchowiec, którego wyjątkowa zwinność zapewnia myśliwemu niezbędne wsparcie podczas polowań. Jego dobrze rozwinięty zmysł węchu poprowadzi cię do wybranego celu lub dowolnego miejsca wskazanego na mapie. Z jego grzbietu możesz także używać procy i niektórych przedmiotów, a także regenerować siły, ostrzyć broń, a nawet pozyskiwać potrzebne materiały podczas jazdy, co zresztą widzimy podczas tego późniejszego materiału, znaczy sekcji. Jednak twój Sacred to nie tylko środek transportu, możesz także schować dodatkową broń w sakwie na broń, co umożliwi ci przełączanie się między dwiema wybranymi rodzajami broni podczas polowań. To jest huge. Czajcie, czyli będziecie mogli wziąć sobie Greatsword i na przykład Dual Bladesy i zmieniać je dowolnie przy swoim psie. To jest huge. To, to oznacza, że nie będziecie musieli wracać się do obozu, żeby zmienić broń, tylko będziecie to mogli zrobić podczas rozrywki, po, podczas grania, podczas jakby w, te, w tym samym momencie. To jest huge i to jest świetny dodatek.
One of them's got big
Mówię dodatek, w sensie dodatek do gameplayu. Jakby to jest świetna mechanika.
spikes on its back.
No i nasz Paliko tutaj komentuje, że potwór ma duże e, kolce.
It's got big spikes on its back.
Brzmi przesłodko. Jakby nasz Paliko jest przekochany. Ktoś powiedział, że ten potwór, o tutaj, to sobie lata, to Puki Puki. To jest malutki Puki Puki. Co ciekawi mnie, czy w Wilds zobaczymy potwory w różnym stadium. Czy to znaczy, że taki Puki Puki, będzie taki baby Puki Puki, będzie średni Puki Puki i dorosły Puki Puki. Wiecie, to wszystko jest spekulacja, tak? O tym nie wiemy. O, poza tym, co czytam na stronie, to jest spekulacja z mojej strony. Bardzo mnie ciekawi, czy taki Puki Puki możemy sobie go schwytać i umieścić w naszej bazie. Jeśli tak, to przesłodkie. Ale znowu, ciekawe, czy będą potwory w różnych stadium po prostu dorastania. Tutaj też widzimy tą samą mapę w dwóch kompletnie różnych momentach, gdzie tutaj mamy całe stado potworów, które idą, są zadowolone z życia, wesołe, bo mają trawę, mają drzewka, jest super, jest zajebiście, jest chillera. A potem jest coś takiego. Gdzie w ogóle, o, to są tetranodony, nie? Bodajże. Ale pustynia jest szara, nie ma już aż tyle trawy, nie jest tak wesoło. Co zresztą możemy przeczytać tutaj. Każdy teren polowania to środowisko o dwóch dynamicznie zmieniających się tożsamościach. W jednej region jest surowy i bezlitosny, w którym żarłoczne potwory walczą o ograniczone zasoby, a w drugiej region obfituje w dobra i jest pełen życia. Zmiany w środowisku oznaczają także zmiany dla zamieszkujących je potworów i dzikiej przyrody, więc co krok natrafisz na jakąś niespodziankę, co też widzimy tutaj na screenshotach. Jest wesoło, jest smutno i są pioruny. Ten środkowy slajd, ten właśnie z piorunami, ciekawi mnie najbardziej. Czy... Co on oznacza tak właściwie? Czy to jest kolejna faza pogody? To potem w trailerze faktycznie widzimy. Tak jak widzimy też tutaj. I oto tutaj mamy też nowego potwora. Doshaguma. Agresywne i wytrzymałe zębate bestie zamieszkują rozległy obszar, czasami łącząc się w stada. Wygląda dziwnie. Nawet słodko, nie? Taki pyszczek ma, no, ładny nawet. Taki, taki słodziak jest trochę.
Now to lead it away from the pack.
I teraz znowu, nasz Hunter mówi. I to, co powraca. Slingshot. Proca. Tylko tym razem jest troszeczkę połączona z Clutch Clawem, bo możemy brać rzeczy z daleka. Nie musimy do nich podchodzić, tylko możemy wystrzelić naszą procą. Ona, ona złapie przedmiot i dodaje nam do ekwipunku.
We'll make for the desert.
To widzimy tutaj, gdzie, używa, gdzie nasza postać używa amunicji do swojej procy. I to, co też powraca, to destrukcja terenu. W sensie destrukcja pułapki terenu.
Gdzie tam niszczymy ogromny kamień, który spada na bestię. I tutaj mamy tą burzę piaskową, o której mówiłem wcześniej.
The sandstorm!
Nasza postać z, co wydaje się, tą dzienną lokacją. Co prawda to jest nadal ta sama pustynia, tylko jesteśmy w jakiejś formacji skał. Z tego dziennego regionu nasza postać wchodzi w tą burzę piaskową i w środku burzy piaskowej jest, są te pioruny, które widzieliśmy w poprzednim e, slajdzie.
The sandstorm!
Moja teoria jest taka właśnie, że pogoda będzie się zmieniać między tymi burzami. W sensie jakby zmiany będą powodowane przez to, przez tą burzę piaskową. Tutaj mieliśmy troszeczkę scenę akcji, gdzie Doshaguma walczy z innym potworem. Nasz hunter unika tych ataków i wtedy nasze polowanie się zaczyna, nasza walka się zaczyna. Widzimy też przy okazji, jak te pomniejsze Doshagumy nie mogą się wydostać z piasku. Są wciągane przez piasek. Co przypomina troszeczkę ten teren Diablosa z Wildspire Waste. Ciekawe, czy to jest Diablos, który tam sobie gdzieś siedzi, czy to jest spowodowane przez pogodę, ale zobaczymy.
Commencing the hunt by order of the guild.
To, co widzimy tutaj w tym krótkim segmencie, to jest najbardziej typowy Greatsword User. Nie robią nic, chodzą powoli i tylko obrywają. I to jest klasyk. I tu mamy drugiego potwora. Chatacabra. Duży gatunek płazów, który dzięki lepkości śliny przykleja kamienie do przednich kończyn, w ten sposób zwiększając siłę swoich ataków. Tutaj widzimy, że są bardzo odsłonięte. I jak zobaczymy w gameplayu, Chatacabra wszystko liże. Jest moist. Robi mokro. I potem przykleja wszystko do swoich łap. O, właśnie tutaj. Jak tutaj widzieliśmy, polizała ziemię i przykleiła kamienie do swoich łap. Przez co są teraz troszeczkę bardziej wytrzymałe i mocniejsze. I tak samo w tym segmencie. Huge. Widzimy, że nasz łowca oberwał i upadł na ziemię. I to jest ten duży knockdown. To jest ten knockdown, gdzie sobie leżycie na ziemi, musicie czekać, aż wstaniecie. I nasz hunter przyzywa psa, żeby go podniósł. I od razu zaczyna uciekać. To znaczy, że nie będziemy musieli czekać cały knockdown. Widzicie? Przybiega, podłapuje naszego huntera, wrzuca go na plecy i od razu możemy uciekać. Od razu jesteśmy w biegu.
Hunter tutaj używa jakiejś potki przy okazji, także no to jest bardzo duża zmiana. Jestem pewien, że nie będzie można tego robić cały czas. Na pewno będzie jakiś cooldown na przyzwanie se... Jak on się nazywał? Se... Jak? Sacred. Na przyzwanie Sacreta. Na pewno będzie jakiś cooldown. To nie będzie tak, że cały czas to będzie można robić. Ale to, że taka zmiana w ogóle jest i będzie możliwa, huge. Tutaj widzimy też trochę Turf War z tym Chatakabrą i atakującymi go mniejszymi potworami. Fajnie, że Turf Wary powracają. To jest, to jest spoko. I tutaj widzimy to, o czym czytaliśmy wcześniej, czyli na Sekrecie będzie można dowolnie zmieniać między dwoma rodzajami broni. I nie dość, że będzie można zmieniać je na sekrecie, to będzie można jeszcze ich używać na sekrecie. Tak jak tutaj widzimy, nasz hunter wkłada Greatsword i wyciąga bowgun. I od razu zaczyna strzelać tym bowgunem. Co prawda wtedy trochę zwalniamy. To nie jest tak, że potwory nie będą mogły nas dopaść, bo bardzo zwalniamy. Ale sam fakt, że to jest możliwe, to jest naprawdę świetne. To jest naprawdę dobra zmiana. Zmiana. Dodatek. Tak samo tutaj widzimy atak z zejścia. Jestem ciekaw, czy będą, jak bardzo będzie rozbudowana walka na sekrecie. Tak jak tutaj widzimy, z bowgunem można było na nim strzelać, a z Great Sworda można zeskoczyć z sekreta i zaatakować. Jestem ciekaw, czy taki discharge attack, że atak z zejścia będzie na każdej broni i czy każda broń będzie miała atak na sekrecie. I ten segment bardzo, bardzo w sumie krótkiego, ale mega obfitego gameplayu pokazuje nam kilka rzeczy. Przede wszystkim to jest, to jest nowa garda Great Swordu, w którym nasza postać przygotowuje się do ataku i możemy chodzić podczas tej gardy. Jestem zaraz ciekaw tak, czy to zastępuje ten blok, który był cały czas? Czy to jest jakby zamiast tego bloku postanowili to zmienić? Czy to jest dodatkowa umiejętność, w którym blokujemy i przy okazji możemy chodzić? Bo tak jak tutaj widzimy, nasz hunter bierze kilka kroków. I to, co widzimy dalej, to charge attack. Nie wiem, czy to jest charge attack. To jest chyba nowy, nowa umiejętność generalnie, bo o ile taki wyrzut z dołu był, to nie dało się go ładować i on był bardzo powolny. A to jest nowy atak, gdzie przy okazji parujemy potwora. No, parujemy. Raczej daj, zadajemy mu stagger.
Zadajemy mu stagger i tutaj działo się coś bardzo ważnego, ponieważ tuż po tym staggerze wyprowadza i teraz tak, widzimy tu nową mechanikę. Tryb skupienia. Tryb skupienia pozwala wybierać cel ataku i umiejętności obronnych. Możesz także użyć trybu skupienia, aby wykrywać słabości potworów, które mogą być celem nowych ataków specjalnych zadających duże obrażenia. Tryb skupienia ułatwiający pozycjonowanie postaci i wybór celu ataku podczas polowań ułatwi graczom o wszystkich poziomach umiejętności wzięcie udziału w polowaniu. Ten atak, który teraz widzimy, zakładam, jest częścią tego trybu skupienia, ponieważ podczas tych ataków kamera się znacznie przybliża postaci, do postaci. I tak samo to, co widzimy tutaj, to nasz hunter używa procy, żeby przyczepić się do potwora, nabrać momentum i wtedy zaczynamy na niego biec. Tutaj widzicie, jak lina z powrotem wraca. Moi drodzy, chyba najszybszy atak Great Swordem, jaki kiedykolwiek istniał. Który przy okazji wygląda bardzo meaty i podoba mi się efekt, który wydaje się, jakby Great Sword zadawał kilka obrażeń. Jakby to był raz i tutaj zobaczcie, wydaje się, jakby zadawał kilka obrażeń. Chociaż to zakładam pewnie jest po prostu to, jak Great Sword w tej grze wygląda, że będzie tak przechodził przez przeciwników i będzie się w nich wbijał. To wygląda zajebiście. Tutaj widzimy, nie wiem, czy to jest light czy heavy bowgun i szczerze nie interesuje mnie to, bo nigdy nie byłem fanem bowgunów. Bardzo lubię wszystkich, którzy korzystają z bowgunów, ale ja nigdy nie byłem fanem. Widzimy nowy atak. Nie mam pojęcia, czy to jest atak skupienia. Tak, tak wygląda. Których nasz hunter dodaje jakąś coś, ustrojstwo, na sam koniec bowguna, ładuje go i potem zadaje ogromne obrażenia wybuchem. Przy okazji niszcząc tą końcówkę. I to. Zakładam, że te czerwone, świecące elementy to są weak pointy, które my zadajemy podczas tych ataków skupienia. I to, co teraz widzimy, co ten hunter wykona, jest zdecydowanie jednym z najfajniejszych ataków skupienia.
I've selected
Wygląda meaty. Wbijamy się w potwora bronią, aktywujemy skupienie i przeciągamy ten miecz po jego cielsku.
I've selected
Wygląda świetnie.
you as a lead hunter for this expedition.
Thank you, sir.
Cieszy mnie wielce, to w sumie nie powinno być zdziwieniem. Powraca koop. Możemy wystrzelić flarę w powietrze i pozwolić innym graczom dołączyć do naszej rozrywki. Widzimy tutaj, co oni mają. On ma topór, to jest chyba też bowgun i wydaje mi się, że on będzie miał longsword, co zobaczymy za chwilkę. No, czy ja powiedziałem topór? Chodziło mi o młot.
To, co widzimy tutaj, to nasz Greatsword, nasz Hunter z Greatswordem przygotowuje się do bloku. Ale to, co idzie za tym, to coś w postaci siłowania się z potworem? Gdzie jestem bardzo ciekaw, o co tutaj chodzi. Czy to jest nowa mechanika dostępna tylko dla Greatswordu? Co w sumie nie zdziwiłbym się. Może to jest atak trybu skupienia, w którym umożliwia nam siłowanie się z potworem, ponieważ nasz Hunter tutaj trzyma tego potwora Greatswordem, utrzymuje go w miejscu, co pozwala innym go atakować. I jestem ciekaw, czy każda broń będzie miała taką swoją defensywną akcję trybu skupienia. Jeśli tak, no to jak to będzie wyglądać? No i jakby jakie są kryteria tego? Czy to też jest na jakimś cooldownie? Czy to na przykład zużywa nam pasek wytrzymałości? Po lewej można zobaczyć dwóch hunterów w nowych pancerzach. Jeden ma młot, drugi ma bowguna. To są nowe pancerze i wyglądają całkiem fabulous. Nie będę ukrywał, wyglądają bardzo ładnie. A po prawej, na kilka klatek, możemy zobaczyć y, Huntera z Longswordem, który wykonuje tutaj normalny atak trójkąta, trójkątem z góry i przechodzi, co ciekawe, do Special Sheath. Czyli Special Sheath, Special Sheath powraca. Jest już częścią movesetu Longsword. Póki co widzimy tylko te cztery klasy broni. Wiemy, że powracają wszystkie czternaście, ale czy będą dodatkowe, to tego nie wiemy. Co widzimy potem? Logo gry, gdzie właśnie jest ten podwójny wąż, jakiś smok, który jest trochę odbitką siebie. I dlatego zakładam, że mapa będzie miała coś wspólnego z tym potworem, czy raczej potwór ma coś wspólnego z tą mapą i z tymi dwoma mm, pogodami. Nie wiem nawet, jak to nazwać do końca. I to jest tak naprawdę całe info, które dostaliśmy. I będę z wami całkowicie szczery, Monster Hunter Wilds zapowiada się naprawdę dobrze. Na pewno w momencie, jak już wyjdzie, nagramy z Darią kilka odcinków, na pewno możecie się spodziewać, że Monster Hunter Wilds zobaczycie. Ponieważ na, na kanale YouTube, w ogóle polskiego YouTube'a, nie widziałem żadnego materiału z Monster Huntera. Dosłownie jak wpiszecie Monster Hunter World, nie, wysko- nie wyskoczy wam żaden polski filmik. Dosłownie nie ma niczego na ten temat. I nie, nie, nie sprawdzajcie sami, bo ja to właśnie, właśnie mówię teraz, powiedziałem wam to, że polski Monster Hunter po prostu nie istnieje, nie ma go. Te wszystkie strony tutaj, które są napisane po polsku, zostały zrobione specjalnie dla mnie. Nie patrzcie w ogóle, nie wpisujcie monster hunter kropka p l. Naprawdę, tam niczego nie ma. Także jeśli jesteście zainteresowani Monster Hunterem i nie umiecie rozmawiać po angielsku ani trochę, bardzo, bardzo, bardzo polecam w takim razie, żebyście zasubskrybowali kanał, bo na pewno będziemy rozmawiać o tej grze więcej, jak będą kolejne materiały. Ale na polskim YouTubie nie ma dosłownie, dosłownie niczego. Nawet nie próbujcie tego szukać. Serio.
That's a nice argument, Senator. Why don't you back it up with a source?
My source is that I made it the fuck up.